Cześć, otwieramy skrzynki. Mamy, dobyliście trzysta złotych, widać zresztą na dole. trzysta jeden sześćdziesiąt trzy dokładnie. No i tak, i zaczniemy.
O kurde.
Dobra, to uwaga. No to zaczynamy.
Robimy. No lecimy.
Tu nie będzie nic. Ja to czuję.
I ile otwierasz?
Śpimy.
Ja to czuję w kościach. Dobra. Niepozorne zagrożenie.
Ładnie wygląda, no.
Mam go, mam go. Nie narzekam.
Mango, mango?
Co ty, Foxie, wypłatę dostałeś, czy co?
Nie, wpłaciliście trzy stówy. O, emeczka.
Premię, premię dostał.
Już jest fajnie. M K.
O, dobrze, już powoli coraz lepiej.
W jakim stanie?
Magnes?
Eee, magnes, no.
Coraz lepiej. No.
Jajit? Może tak. No to wszyscy youtuberzy tak robią.
Końca zaczynaj.
Nie. Dalej. Niepozorne zagrożenie. Ostatni klucz.
YouTuberzy tak robią, tak? A ty jesteś
Był czerwony. Ta!
O, Akacz przeleciał.
Neonuarka przeszła.
Asimov był na początku.
O, A W P przeleciała.
I mak, to
Ja.
<laughs> Mak.
to co ja mam.
<laughs>
<laughs> Ale gówno.
No nie. Przeleciało. Co przeleciało?
A W P, M K, Asimov.
A W... Y, A K Asimov. A W P przeleciała.
Akacz.
A to A K, żeby dobra.
Deagle przeleciał.
Mm.
Też. Mecha
Mm.
Ja.
Industries.
I Petra też przeleciała.
Już jestem blisko. Już, już jestem tak blisko.
Tak blisko.
Ale jednak daleko.
No. Myk! <laughs> W StatTraku!
Digla!
<laughs>
Ale
To
Co?
jaja!
Factorinho. <laughs>
Nie, Factory raczej nie. zero trzydzieści.
Je, co jest grane?
Ja.
Co jest grane?
Mechę.
U. Jest coś. Już jestem lepszy. Już jestem lepszy.
Co jest grane?
<laughs> Od maestro. Już mamy fioletowy, mamy różowy.
Skrzynki by się trafiły zaraz.
No to kurde, państwo drodzy.
Lepiej niż maestro.
Ostatnia skrzynka zagrożenia. Już sześć skrzynek za nami.
I teraz Akacz, to stracie.
Nie żeby coś, ale tak będzie pewnie.
Drugi fiolet. Rurowany.
O! Kurde, no, on fajny jest, podoba. Factoryniu chyba.
Nie. Po testach bojowych.
A few moments later.
No to pierwsza. I ostatnia.
No, lecimy, nie śpimy. Czekaj, może Sosika zawołam na reakcję.
To dawaj.
Czekaj.
User left your channel.
Róż przeleciał. Fiolet przeleciał. Kurde, ładny ten Rewo.
User joined your channel.
Gdyby się w ogóle opłacało.
Łe, fajny. Się podoba, ale nie gram tą bronią.
No właśnie nikt nie gra. No ale taki jest zacny dosyć.
No, no nie jest głupi, no.
No. To dobra. Ostatni klucz, pierwsza skrzynka.
<gasps> Bloodsport przeleciał. I znowu chwyt.
Ech, kurde.
Gorszy.
Uwzięli się na ciebie.
A jak? To teraz drugie i drugie.
A to jest denerwujące, jak otwierasz pięć skrzynek i pięć razy to samo byś trafił.
Patrz tu. Ale coś będzie, coś będzie, coś. Czuć, czuć w powietrzu.
Mieli, mówisz, że mieliło, tak?
No, żart lękowy. Tyle razy to mi wypadało.
Pompa.
Ale Factory New. <laughs> Nie widać.
A nie widać w ogóle.
<laughs> No. No taka pompa, pompa. Chyba nie mam nawet tamtej pompy.
Taka o. A ty masz w StatTraku taką.
No właśnie. A nie, ja mam, ja mam lepszą, bo ja mam taką, o.
Albo lepszą nawet.
Ja mam tą. Z Raytracku.
W Tartaku. A ta jest fajna.
No, jeszcze jest fajna. Ona się nazywa... Nie wiem, coś garnitur? Czy jakoś tak?
Może nie znam się tak na pompach.
Dobra, teraz środkowa, środkowa. Ona jest taka biało-czarna. Też jest bardzo fajna. Bardzo ładna. No patrz, dwa różowe problemy.
Dobra, jakby chociaż A W P z tego dać, chłopie, to.
A. No, aloha.
No, no, ale kurde, no właśnie taki.
Pasku... Co on taki paskudny? Ale Factory New jest. Dobra.
O, tu, tu fajnie wygląda.
To ale opening.
No kurde. To jest... <laughs> zero dziewięć dziewięć dziewięć.
Ale kur... Ale...
To przecież to jest najgorszy float, jaki był. <laughs> Cześć, zero dziewięć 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 zero. <laughs> To nie wiem, jakby ktoś trafił po prostu jeden, to, to, to by było najgorsze. A tak to chyba rekordzista. Przynajmniej mój. Dobra, ostatnia. Wiem, co nie zrobiłem. Nie mam perły na szczęście. Muszę iść po swoją perłę na szczęście.
O, leci, leci, leci teraz.
Ale w StatTraku. Czarny playasek. I to Factory New raczej. E, nie.
O, a, ale nie widać.
Field tested.
Tu, tu widać Factory New.
No, nie widać obtarcia za bardzo.
Ale fajny jest. A jakie ty masz do tego?
Do M P dziewięć chyba nie mam.
No to akurat fajny jest. Jest głupi taki.
Lekkie zużycie, sorry, minimal wear. Dobra, to tak, mamy piętnaście skrzyń pryzmatu. To dawaj, Mati, ty wybieraj, który klucz.
Ja? Klucz do skrzyni pryzmatu, a od jeden do piętnastu to dziesięć.
Od jeden do piętnastu. Jest tak, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I która skrzynka?
Siódma.
Jojit.
A tu, bo pomyślałem coś o Sadio Mane i Cristiano Ronaldo. Ja może to jakoś połączę siły.
No.
<laughs>
No nie bardzo. Ale StatTrak, ale StatTrak.
Nie bardzo.
To już jest coś.
No to tak bliżej niż dalej. Sosik, teraz ty.
No. Jaki? Field tested pewnie.
Ale mi się podoba ten skin akurat.
No to spoko jest.
Tak szczerze.
Ósmy klucz, dziesiąta skrzynia. Dobra. To jest cztery, pięć, sześć, siedem, ósmy klucz. Dziesiąta skrzynia.
O, i Stafford taki fart, że pewnie on tam umówił się z Gabenem, że kosa ma ci wylecieć z tego.
Sześć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oby. A chuj.
Łykniem, człowiek nie wielbłąd, napić się musi.
Bo odwykniem. <laughs> Tak.
No, kałaszek. Trochę zryty, ale kałaszek.
Ale czemu? Ja go mam, nie jest zryty.
Znaczy zryty, bo jest ten, trochę zużyty.
A ja też mam pewnie taki sam, tylko w StatTraku.
A, ja mam go w StatTraku.
No to jest field tested.
Ja nawet nie wiem, jaki mam stan.
Ale tutaj taki, taki se. No ale ogólnie ładne.
Taki.
Dobra, dawaj siedem siedem. Dwie siódemki.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i siedem.
A potem Foxu sześć dziewięć.
No to lata Tadek po orbicie.
<laughs>
Siup.
Zakręć dobrze skrzynią. O.
Ech, chujowe te numerki wybieracie.
No to pokaż ty jakie to. P dziewięćdziesiąt lubisz coś z tym zagrać czasem.
Jaka chujowa broń.
Najpiękniejsza liczba, jaka istnieje.
Weźcie, usuńcie tą grę, tą broń z tej gry.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na dziewięć.
A sześć, raz, dwa.
sześć, siedem, osiem, dziewięć. To musi wyjść. To musi wyjść.
A jak nie wyjdzie?
To trudno. To lecimy dalej. M P siedem. Obóz. Obóz.
Znowu to samo. Ale w StatTraku dużo broni teraz daje nawet.
To znaczy dużo. No dwie mam. Wczoraj jeszcze
No tak,
O, osta-
jedną.
no ale...
ostatni klucz, ostatnia skrzynia, mówi ten. Support.
Stafford.
Dobra.
Support, no.
No to pusik. Tu masz mysz. Tu masz mysz, co nie? O, patrz. Ach, kurde, nie kliknął.
No, myk. No.
Czekaj, chodź tu, Dawid.
No, do siebie. No. Krótką łapę ma.
On się boi.
To dużo.
No, gdzie ten przycisk?
Nie bój się. No, no prawie.
Jest! Teraz, pusik, trzymaj kciuki. Trzymam twojego kciuka. Tu masz kciuka.
Tak, patrzy w monitor.
Trzymam twojego kciuka.
Tak, patrzy. Patrzy, jak patrzy.
Nakacz. No, lepiej.
No, ale bliżej niż dalej.
Ale! Ech. Teraz ja sobie wybiorę.
No.
No.
To ja bym chciał losowo. Co ja się będę? Niech wypadnie cesarz. Jego jeszcze nie widziałem dzisiaj. No kurde, no.
Wypadł?
Mimetyzm.
<laughs>
Dobra, to kto teraz?
No ja chyba.
No to dawaj.
Ostatni klucz i pierwsza skrzynka. Hm.
No to poślij, do boju. Nie. Mimetyzm.
Kurwa.
Seweryn.
Ja. Mhm. I ile zostało? To pięć pięć.
Siedem.
Siedem, siedem zostało. Pięć, pięć.
Pięć. Pięć. Może ich nie wolno ruszać, bo tam się skiny wtedy mieszają.
No.
I kosa wtedy spada na dół. Albo M P siedem zostaje na wierzchu.
O trzy i cztery mokry napisał. To niech mokry teraz.
trzy i cztery, no.
Trzy i cztery. I później cztery i sześć.
Był na początku. Ale chujstwo.
Ile A W? Deagle. No i mak, no kurwa.
Nie. Głąbiel. No to jeden pięć, dobra. Na petka. Patyna. Ciekawe, czy jak ten, jak ma float mały, czy tej patyny jest mniej po
No miałem tą petkę.
Mokry mówi dwa i cztery teraz jak może.
prostu. dwa cztery mówisz, tak? No to dwa cztery. Jakiś tam polecił różowy.
Oj, oj, oj.
Ajajaj.
To ja wezmę po środku, dwie, po środku dwie.
No Mati wybieraj.
W sensie, że środek, czyli druga i druga, nie?
Środek i środek. No to myk. Kolejny kałasz. Kolejny niezbadany.
No kurwa, kałachów to... Ale fajnie
Ja pi-
Kałach już trzy.
jakby w StatTraku były. Jakby w StatTraku były, to na
Jakby był...
to
giveawaya by były.
No.
ja chcę jeden dwa, jeden dwa, jeden dwa.
Jeden. Dwa.
O, no.
O, jakieś cięcie było. Różowy przyleciał.
No, no było, było, było.
Kurde, nie było Akabena, no. No to ja biorę teraz ostatni klucz i pierwszą skrzynkę.
Tak, Obena chcesz. <laughs> A, bo, a bo skrzynek ci. A nie zostało ci skrzynek, na równo miałeś wszystko.
Gaben, wczoraj nie chciałeś mi dać kluczy.
<laughs>
Byś mi tego fioleta dał przynajmniej, ciulu.
No, kliknij. I... Która by mnie tak, która by mnie tak przekonała?
I skrzynkę pod kluczem? No to jest ta pod kluczem jedna. Taka.
A to, co masz pod kamerką, czyli pierwszą.
Ta, co zasłania?
Bo, no, bo tamtej nie widzę, to.
Dobra.
No.
O, ile poleciało.
No, coś. Ale jaki dźwięk od razu inny na fioleta.
No.
No, fajne, ten jest fajny.
No ale, ale też trochę zryty.
To mu wypada.
No fiolet.
No, czyli nie jest głupio.
No.
Dwa fiolety, to teraz poleci gówno.
Ale ładny.
I druga skrzynia, no, czyli tak pazernie.
dwa dwa, no.
<laughs> Tu mi zostanie pierwszy klucz, pierwsza skrzynka. Bez sensu.
Bez sensu.
<laughs> Znaczy, a C Z. StatTrak? Nie. zero trzydzieści trzy.
O, czyli my, my z Matim możemy otwierać skrzynki.
No, to teraz.
No, czyli to, co, to, co my dropnęliśmy, to oddajesz nam i elo.
Aha, aha, aha.
<laughs>
To nie no.
Ta włópka nawet jakby wypadła, kurde.
<laughs>
To...
Dachowiec też spoko.
Do Pilara?
Ewentualnie co bym stąd chciał. Nic bym nie chciał. Chociaż tu P dziewięćdziesiąt jest nawet spoko.
Rękawice.
Płytki grób.
No ten U S P jakoś w StatTraku nawet.
O, tego, tego Famasa mam.
No.
No Cyrexa.
A ten obrzyn nawet fajny, ten obrzyn nawet.
Cyrexa jakby mi wypadł, to bym pewnie oddał.
Ten obrzyn ten ładny nawet, podoba mi się.
Ale kurczę, to z tym obrzynem jakbym latał, ale bym się śmiał. Tego to był w StatTraku. No ale smoczy ogień przede wszystkim. To jest scout, który mi się najbardziej podoba ze wszystkich scoutów.
A.
Sztywniak? Nie, to mi się nie podoba w ogóle tanka. No i glovesy. No to dobra. Otwieramy. Trzy. Będzie pewnie czarny piasek.
Dwa, jeden.
Dwa.
I teraz taka muzyczka.
Jeden.
Du, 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 du. <laughs> Pośpiewaj, pośpiewaj.
Batman.
Ma to P dziewięćdziesiąt. Ale jaja.
Łe!
<laughs> zero trzynaście.
Jeszcze w StatTraku.
No. <laughs> Takie sobie wymarzyłem.
Jakie jaja.
<laughs>
Jakie jaja.
No i spoko. Ty nie jest tak źle. Łewołweł, łewołweł.
A ile tych skinów jest na środku?
S G Aloha.
Ja.
Chłopie, to coś dwa kontrakty z tym zrobi.
P dziewięćdziesiąt paskudne. Patynę też dodamy. Mamy siedem. Nie, bo to mi spieprzy całkiem wszystko. Drewno opałowe mi się nawet podoba.
Jest brzydki.
Dobra. Co z tego może wypaść? Z tego może wszystko wypaść. Do, ze wszystkich skrzynek chyba jest.
No.
Albo
Celujemy w A W P gałęźnicę.
Tak.
I gówno. <laughs> I co? I dostałem...
Nie widzę.
na samej górze.
Co dostałem? Gówno. <laughs>
No, no nie widzę też.
No nie widzę.
No nie ma. O kurde. Moje oczy.
<laughs>
O panie.
To mogę dać. Wyjebane. M P siedem też, bo nikt tego nie chce. Mac dziesięć też, nikt tego nie będzie chciał. I mam ile? sześć, osiem, jeszcze dwa skiny. Dobra, dajemy kasetę.
Dawaj kasetę.
No to może gałęźnica tym razem.
Lecimy, nie śpimy.
Jak będzie gałęźnica, to ją rozdajemy. No to... Gałęźnica.
Lecimy, zamknij oczy, nie patrz.
<clears throat> Jeszcze lepiej. Kurde, gorączkowy sen jest droższy.
Łe! A?
Dzień dobry.
Gdzieś, gdzieś to?
Kurde, no. Po testach bojowych.
I na giveaway jakie skiny masz? To co, co sto subów rozdajesz ten.
Ale patrz tu. Nikt nie zauważył, że otworzyłem o dwie skrzynki więcej.
No to?
<laughs>
<laughs>
Otworzyłem teraz dwadzieścia sześć skrzynek, a wczoraj sześć.
A tam.
<laughs> Nikt nie liczył.
Te wczorajsze to, to kant chuja rozbić.
I dalej jest Deagle do rozdania. Dobra, także to był odcinek z wycinki z live'a. Także jeśli chcecie następne openingi, to wpadajcie na live. Zostawiajcie suby, łapki. Jeśli pod tym odcinkiem będzie Nie wiem. Tysiąc łapek. <laughs> Albo uzbieracie, teraz uzbieramy może w donatach czterysta, to otwieramy czterdzieści skrzynek. Także no, wszystko należy do was. Także na razie dzięki wielkie, trzymajcie się, siemano. Pożegnajcie się, chłopcy.
Siemano.
Ema.
Cześć, cześć!
Papa, Teletubisie mówią papa.
Jeszcze.